Witaj na kanale Jak to zrobić. Zachęcamy do subskrybowania.
Jak wyczyścić butelkę po oleju? Do butelki dodajemy sodę oczyszczoną i wsypujemy ryż. Za miarkę posłużył mi kieliszek. Teraz dolewamy ciepłej wody. Zamykamy butelkę i wszystko mieszamy. Wylewamy zawartość butelki i płuczemy ponownie.
Jeśli filmik Cię zainspirował bądź w czymś pomógł, prosimy, zostaw komentarz i zasubskrybuj kanał.